Witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Lakarnum, gdzie wspólnie sobie obejrzymy i skomentujemy kolejny odcinek z programu pod nazwą Patent na kasę, czyli programu T V N-u, który uczy nas, w jaki sposób sensownie oszczędzać pieniądze, żyjąc w Polsce. Ale oczywiście zanim przejdziemy do oglądania, jak zawsze początek proszę was o łapkę w górę i subskrypcję, a także wejście na mojego Instagrama i także, uwaga, mojego Twitcha, bo tak, zgadza się, posiadam Twitcha. I na Twitchu tym wieczorami w środę i niedzielę oglądamy sobie programy rozrywkowe na żywo i was serdecznie zapraszam, bo jest naprawdę fajnie. No ale dobrze, dowiedzmy się lepiej, w jaki sposób oszczędzać w naszym kraju. Oglądajmy, zapraszam.
Program zawiera treści, których wprowadzanie w życie może przynieść zarówno wymierną korzyść finansową, jak i przyczynić się do zyskania opinii osoby skąpej, przesadnie oszczędnej, w skrajnych przypadkach szalonej.
Ja wiem, że to mówię w każdym odcinku tego programu, ale i dzisiaj powiem. To dlaczego wy nagrywacie ten program, skoro nawet nie wiadomo, czy te metody działają? A, dla beki. A nie, to to rozumiem, to to spoko, to nie ma problemu, oglądamy.
Twórca nie odpowiada za skutki naśladownictwa oraz nie gwarantuje zysków z prezentowanych rozwiązań. Wszystkie sytuacje przedstawione w programie są inspirowane rzeczywistymi patentami na kasę.
Nie, nie są, nie, nie, nie są, nie, nie.
Prezentowy dusigrosz. Bernard to przeciętny młody facet.
I to jest bardzo smutne zdanie do usłyszenia o samym sobie.
Lubi imprezy, żyje głównie w internecie i pilnuje rodzinnego biznesu. Bernie ma farta, bo jego rodzina od lat robi w pieniądzu. Mają mieszkania i ludzie od nich te mieszkania chętnie wynajmują. Grosz więc w domu jest, zawsze był i będzie. Zdawałoby się, że nasz dwudziestoośmioletni krakowianin może sobie pozwolić na rozrzutność. Słusznie by się zdawało, ale tak nie jest, bo jak na Krakusa przystało,
<laughs> Jak strategicznie położona kryształowa waza. Żebyśmy się tylko nie domyślili, jakie logo za nią może być. Widzowie, napiszcie w komentarzach, co, co to jest, bo ja nie, nie wiem, co to za logo.
Bernie jest oszczędny.
Dzień dobry, babciu. Jak się czuje moja najukochańsza babcia?
Witam cię, kochanie.
Tylko mordadelki, pliska, powiecie, że sposobem na oszczędzanie Bernarda nie jest okradanie babci z emerytury.
Powiem, że dość dobrze, nieźle.
To super, bardzo się cieszę.
W jego przypadku oszczędność ma na imię recykling. Segregacja odpadów w dzisiejszych czasach pożyteczna, ale też modna. Dla Berniego, artysty i studenta pierwszego i ostatniego semestru A S P, ekologia stała się możliwością oszczędności.
To trzeba było od razu mówić, że Bernard jest studentem A S P. Wtedy bym nie był taki niemiły dla niego. I tutaj też, kochani, rada dla was. Jeżeli zobaczycie kiedyś studenta A S P w autobusie, ustąpcie mu miejsca. On już ma wystarczająco ciężko w życiu.
Kochani, wszyscy wiemy, jak bardzo ważne jest dbanie o środowisko. Dbajmy o to, segregujmy śmieci.
No nie wiem jak was, ale mnie przekonał. Ja już nawet teraz używam plastikowych wielorazowych butelek do wody. Ale żeby też równowaga w przyrodzie została zachowana, to ten plastik, który oszczędzam, wyrzucam w formie plastikowych słomek prosto do oceanu.
Może faktycznie Bernie to ekolog, ale przede wszystkim sknera. Szykujcie popcorn. Dowiecie się zaraz od Berniego, że recykling to nie tylko sposób na ratowanie planety, ale przede wszystkim na przysępienie paru zeta.
Zacznijmy od tego, że Bernard stara się niczego nie wyrzucać, ponieważ uważa, że każda rzecz może znaleźć swoje drugie życie. Z jego pomocą praktycznie zawsze. Bernard od czasów podstawówki nie lubił urodzin kolegów, świąt czy imienin kogoś z rodziny. Nie lubił tylko z jednego powodu, ponieważ nie wyobrażał sobie wydawania chomikowanego przez siebie kieszonkowego na prezenty dla innych.
Dla kogo ty prezent robisz?
A dla tej Kasi, którą poznałaś ostatnio?
A poznałam.
I tutaj z pomocą przyszła mu jego kochana babcia, która nauczyła go, jak robić prezenty dla bliskich, nie wydając na to złamanego grosza.
Zakochałeś się?
Oj, babciu.
Idę już.
Ach, te babcie zawsze takie same, nawet w programach telewizyjnych.
Moda na hipsterskie prezenty handmade już parę lat temu zawładnęła dekadenckim towarzystwem Bernarda. Lecz Bernard takie prezenty robił od zawsze i nie jest to u niego kwestia mody, ale skąpstwa.
Jezu, ja naprawdę liczyłem na to, że chociaż te prezenty ładne są.
Bernard nie znosi plastiku. Dlatego, jak prawdziwy ekolog, zawsze znajduje jakieś zastosowanie dla użytego już plastiku. Zbiera na przykład łyżeczki plastikowe. Dodatkowo ostatnio na śmietniku znalazł piękne stare lusterko. Co z tego, że pęknięte. Kilka dni pracy i już mamy piękne, ozdobne, designerskie lustro. Takie lustro w sklepie to wydatek około pięciuset złotych. Bernie ma je całkowicie za darmo.
<laughs> pięćset złotych? Na pewno?
Mało tego, znalazł również zastosowanie dla butelek plastikowych. Wystarczy odrobina temperatury
Odrobinka temperatury, troszeczkę plastiku, gigantyczna ilość toksycznych oparów i mamy gotowy prezent.
i potrafi z nich zrobić piękne plastikowe kwiatki. Za prawdziwe musielibyśmy zapłacić około pięćdziesiąt złotych, a tutaj Bernard nie wydał nawet złotówki. Mało tego, przysłużył się naturze. Bernie wraz z babcią w obawie o drzewostan świata znalazł również sposób na opakowania po jajkach. Te papierowe cuda to naprawdę wdzięczny materiał. W połączeniu ze starą lampą z piwnicy sąsiada udało mu się stworzyć z nich prawdziwe dzieło sztuki.
Bernard, ja mam urodziny pierwszego sierpnia, ale jak coś, nie trzeba prezentu, mi wystarczy odrobinkę tylko smoczych monet.
Designerska lampa w dużej szwedzkiej sieci meblowej to wydatek trzystu złotych, ale nie dla Bernarda. Dzieła Bernarda nie tylko cieszą oko zagranicznych turystów w jego mieszkaniach, ale i cieszą jego przyjaciół, którym je prezentuje. Jego znajomi zawsze są zachwyceni, ale Bernard nigdy nie przyznaje, że dany prezent wykonał sam. Zawsze mówi, że albo znalazł go na grupie undergroundowych artystów, albo kupił w galerii w Berlinie. Dzięki swojemu talentowi młody ekolog jest w stanie oszczędzić nawet pięćset złotych miesięcznie.
Brawo, Bernie! Nie dość, że oszczędnie, to jeszcze ekologicznie.
Ale znajomi to go muszą kochać, zapraszać na urodziny. <laughs> Ale jak coś, to oczywiście znacie mnie. Ja sobie lubię ponarzekać, pożartować, ale Bernard naprawdę super, że znajdujesz drugie życie tak naprawdę dla rzeczy, które inaczej by wylądowały na śmietniku. To jest rewelacyjne. No a kto, kochani, wie, może nazwisko Bernarda stało się sławne po jego wystąpieniu w programie Patent na kasę i teraz jego prace są warte miliardy. Nawet ta lampa z wytłaczanek na jajka. I tak by the way, Bernard, jeżeli to się sprawdzi, to ja jednak chcę tą lampę.
A i babcia pęka z dumy i zadowolenia. Darmowe kuchenne wyposażenie.
Darmowe kuchenne wyposażenie. Ja naprawdę błagam, żeby ta pani jeździła na te wszelkie prezentacje garnków, brała darmowe gadżety i stamtąd wychodziła bez kupowania niczego. Ja naprawdę na to liczę. No ja przepraszam bardzo, ale ktoś w końcu musi dojechać tych ludzi od prezentacji garnków dla starszych osób. Jeżeli tą osobą jest akurat seniorka, która dzięki temu ma darmowe wyposażenie kuchni, to niech będzie.
Pani Maria z Piły od dziesięciu lat jest na emeryturze. Emeryturze nie byle jakiej, ponieważ elegancka seniorka przez dwadzieścia lat pracowała na kierowniczym stanowisku w jednej z wielkopolskich przetwórni owocowych. Zarówno w państwowym kombinacie rolnym, jak i w swoim gospodarstwie domowym pani Maria żelazną ręką trzyma budżet. Nie ma marnotrawstwa, nie ma strat, nie ma prawa być. Mają być oszczędności i ma być tanio. Każdy posiadacz telefonu stacjonarnego dostaje przynajmniej jeden telefon w miesiącu z zaproszeniem. A to prezentacja garnków,
O mój Boże, to naprawdę o to chodzi! Ona robi w bambuko ludzi od prezentacji garnków. Fuck yeah!
bezpłatne badanie, a to możliwość zakupu pięknej pościeli za grosze, to znów propozycja wzięcia udziału w wykładzie o kocach.
Proszę. O! O której godzinie? Kiedy? Sztućce?
Niestety dla dzwoniących dziewięćdziesiąt procent rozmówców zaproszenia nie przyjmuje. Ale nie pani Maria, co to, to nie.
Będę. No może jeszcze namówię koleżankę. Będziemy na pewno.
Maria jest chyba jedyną osobą w Polsce, która nie dość, że zaproszenie zawsze przyjmuje, to jeszcze sama o nie zabiega. Tym sposobem emerytowana dyrektor działu finansowego chodzi na średnio trzy tego typu eventy tygodniowo.
Jezus Maria, ile ona ma tych garnków?
Myślicie sobie, że nie ma co robić z wolnym czasem? Błąd! Maria wie, że czas to pieniądz, dlatego zawsze na tych spotkaniach zarabia. Cechą wspólną tego typu prezentacji jest tak zwany prezent. Klienci są kuszeni obietnicą otrzymania podarunku pod koniec spotkania,
Dobra, nie było pytania, najwyraźniej sporo tego posiada.
niezależnie od tego, czy zdecydują się na zakup jakiegoś produktu, czy nie. Nagroda czeka na każdego, kto wytrwa do końca czterogodzinnej, przeważnie nudnej prezentacji. Nie zdarzyło się, żeby pani Maria pękła i znudzona wyszła z pustymi rękami.
Cholera jasna, może ja na takie rzeczy zacznę jeździć. Wezmę sobie po prostu jakąś konsolę przenośną, będę sobie siedział, grał na Switchu w Mario jakieś nowe i niech sobie tam gadają w tle, a potem darmowe garneczki. No Jezus Maria, interes życia.
W kuchni pani Marii większość akcesoriów to właśnie takie prezenty. Czy to nowe sztućce, czy zestaw szklanek.
czy specjalna waga, czy pudełko do przechowywania żywności. Żadnej z tych rzeczy Maria nie kupiła. Wszystkie dostała. Mało tego, sprytna emerytka dostaje tych prezentów tyle, że nie jest w stanie z nich wszystkich skorzystać. Dlatego większość wystawia na znanym portalu ogłoszeniowym po bardzo atrakcyjnych cenach. Biznes ten ciągnie się od czasu, kiedy obsługi komputera nauczył ją piętnastoletni wnuczek. Tym sposobem Maria oszczędza na wyposażeniu kuchni co najmniej sto złotych miesięcznie.
Jezus Maria, wy nawet nie wiecie, jak ja tą panią szanuję. Pani Mario, czy pani szuka może wnuka nowego jakiegoś?
Bywa jeszcze, że wpadnie jej pięć dych tygodniowo z upłynnionego, niepotrzebnego jej towaru. Miesięcznie daje to oszczędność w wysokości około trzystu złotych. Takiej zaradności nie ma co podziwiać. Jej się trzeba uczyć. Zakład fryzjerski Krótko. Kasia od dziecka miała jedno marzenie. Chciała zostać fryzjerką. Marzenie spełniła już w wieku dwudziestu lat, zakładając swój własny salon. Lecz prowadzenie biznesu w Bydgoszczy, gdzie w niektórych lokalizacjach cena najmu może zabić każde dziecięce marzenie, nie mówiąc już o salonie fryzjerskim,
A co gorsza, jeszcze w Bydgoszczy? Uh.
uczyło Kasię oszczędności. Tym sposobem Kasia prowadzi najoszczędniejszy salon fryzjerski w Polsce o nazwie Krótko.
sto pięćdziesiąt złotych. Z farbowaniem, modelowaniem. Pięknie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Kasia zaprasza klientkę na fotel i pyta, jaką chce fryzurę.
Oj, widzę, że pani już te włoski ma trochę niezdrowe.
Ja tutaj ewidentnie widzę, pani ma końcówki rozdwojone. To co, na łyso?
Zastanawiała się pani nad obcięciem?
Ale dokąd? Tak mniej więcej?
Ciap.
Zdanie nieszczęsnej kobiety się nie liczy. Kasia praktycznie każdą ze swoich klientek namawia na krótką fryzurę.
Dobra, teraz się zmartwiłem. Co Kasia robi z włosami klientek potem?
Bo taka moda teraz w świecie, na dowód czego pokazuje zdjęcia krótko obciętych celebrytek.
Wszystkie celebrytki teraz noszą piękne, krótkie fryzury.
Bo akurat lato się zbliża, bo będzie chłodniej, bo praktyczniej, ponieważ dbać tak bardzo nie trzeba.
Doda pani looku.
Skoro tak pani mówi, no to może i racja, no.
Oczywiście, że tak. Tniemy? Tniemy.
Gdyby Kasia nie była fryzjerką, to byłaby sprzedawcą i to najlepszym, ponieważ większość klientek udaje jej się przekonać. Nawet te, które mają długie, ładne włosy, godzą się pod jej namowami na szaleństwo, jakim jest obcięcie włosów.
Każdy ma inny typ urody, każdy ma inną osobowość, każdy ma inne rysy twarzy, inną sylwetkę i zdecydowanie nie każdej kobiecie pasują krótkie fryzury.
Oskar Bachoń, stylista fryzur. Koleś jest łysy! <laughs> Ja wiem, że to nie ma żadnego znaczenia, ale chciałem to tylko zaznaczyć. <laughs>
Zdecydowanie jestem za tym, żeby strzyc włosy na krótko, ale uważam, że to nie każdemu pasuje.
Oczywiście Kasia robi to przy użyciu nożyczek i akcesoriów, które ma od kilkunastu lat. Jak mówi, są najlepsze i tylko nimi jest w stanie pracować. Lecz największa oszczędność to surowiec, jaki Kasia otrzymuje.
Naprawdę, ponownie, co ona z tymi włosami robi? Bo ja już mam mortadelki jakieś wyobrażenie, że nie wiem, ona z tych włosów w domu ubrania szyje, czy coś. <laughs>
A mianowicie włosy. Za jeden kilogram włosów o długości dwudziestu centymetrów Kasia otrzymuje dwa tysiące złotych. Kilogram udaje jej się uzbierać w przeciągu raptem trzech miesięcy.
To tak trochę e, można porównać do kogoś, kto prowadzi prywatny szpital, a zarazem zakład pogrzebowy, a przy okazji handluje narządami.
Klientki nie mają pojęcia, że noszą na głowach taki skarb. Dodatkowo dobry szampon do włosów kosztuje około stu złotych. Kasia ma taki, który udaje dobry, za jedyne dziesięć złotych. Tym sposobem w przeciągu trzech miesięcy budżet Kasi jest bogatszy o dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt złotych.
Główkę do przodu.
To się nazywa spryt.
I zapraszam na fotel.
Jedyny minus jest taki, że Kasia z dnia na dzień ma coraz mniej klientek. Ciekawe dlaczego.
No co się dziwić, jak każda wychodzi obcięta na jeża.
Gotowe.
Jak oszczędzać na C P N? Stałą pozycją w harmonogramie dnia Juliusza, dobrze zarabiającego taksówkarza o pseudonimie Twarda Złotówa, jest odwiedzenie ulubionej stacji benzynowej.
A Juliusz oczywiście nie jeździ na stację benzynową po to, żeby tankować. Nie, nie, nie. Juliusz, jak każdy prawdziwy rasowy taksówkarz, jeździ na stację benzynową po to, żeby sobie walnąć szota benzynki. A, pychotka. Mm, Jezu, jak krzywi ryja. Mm, rozkosz.
Na stację nie przyjeżdża się po benzynę, a właściwie gaz, ponieważ ten tankuje poza miastem, gdzie jest taniej. Stacja dla Juliusza jest lunaparkiem oszczędzania. Zjawia się na niej o godzinie ósmej rano, zaraz po nocnej zmianie. Wędruje wtedy prosto do łazienki. Juliusz nie bez powodu wybrał tę łazienkę i tę stację, która nie jest popularna wśród kierowców tirów, dlatego całe zaplecze sanitarne jest na niej za darmo. Tym sposobem Juliusz może wziąć prysznic, ma do dyspozycji żel do ciała i włosów całkowicie za darmo.
Jezu, to w takiej sytuacji pytanie brzmi, po co jakiemukolwiek taksówkarzowi w ogóle dom?
Może również umyć zęby, tutaj jedynym wydatkiem jest pasta do zębów. Dzięki temu Juliusz codziennie oszczędza dwa złote i sześćdziesiąt groszy na wodzie oraz dwadzieścia sześć groszy na żelu pod prysznic. Daje mu to roczną oszczędność w kwocie około tysiąca złotych.
Miałem to wyśmiać, ale tysiąc złotych oszczędności rocznie piechotą nie chodzi. Idę szukać najbliższej stacji benzynowej.
Po tak rozpoczętym dniu Juliusz udaje się na kawę.
Oczywiście nie ma zamiaru kupić jej na stacji.
No przecież to jest oczywiste, że Juliusz nie płaci za kawę. On po prostu wypija wodę ze zbiornika na skropliny. Przecież to jest prawie jak kawa.
Przywiózł ją z domu w termosie. Ale na stacji może zaopatrzyć się w cukier, śmietankę, cynamon i tak dalej. Jak na Janusza, znaczy Juliusza przystało, nie bierze tylko tyle, ile jest mu potrzebne, ale i na zapas. Ten, nie oszukujmy się, haniebny patent zapewnia Juliuszowi kolejne dwa pięćdziesiąt w kieszeni. Czysty i naładowany energią z porannej kawy z podwójnym cukrem i śmietanką, Juliusz może udać się do pracy.
Na stacjach paliw nagminnie zdarzają się osoby, które żerują na rzeczach związanych z darmowym korzystaniem ze stacji, to znaczy toaleta, łazienka, e, darmowy cukier.
Wow, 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 ktoś powiedział darmowy cukier?
Poranek to również czas największego ruchu, ponieważ podmiejskie japiszony pracujące w biurowcach udają się do swych miejsc pracy, a żeby tam dojechać, muszą zatankować.
Panie Juliuszu, w takim razie pozostaje tylko jeszcze jedno pytanie. Piwko można?
Spoko ziomek ty. Ja p***, fajnie, że z nim jedziemy. Ja nie wysiadam z tego Ubera.
Spóźniłem się z tym żartem, co? Tak kilka miesięcy, to już nieśmieszne. Do, <laughs> dobra, to nie ma...
Jak wiadomo, tankują zazwyczaj pełny bak. A to okazja dla Juliusza. Któż z nas nie słyszał na stacji benzynowej pytania:
Zbiera pan punkciki?
Nie, dziękuję bardzo.
To ja poproszę punkciki na siebie na kartę.
O, trwogo zdarzają się tacy, których punkty nie interesują. Juliusz, mówiąc wprost, takimi ludźmi gardzi. Ale tylko w duchu, ponieważ są oni dla niego okazją do zarobku. Juliusz nasłuchuje pod pozorem na przykład przeglądania prasy i jak tylko usłyszy:
Zbiera pan punkty? Nie.
To ja poproszę punkciki na siebie.
Codziennie zdarzają się sytuacje, że ktoś chce przyjąć na swoją kartę punkty innego klienta. Jeżeli klient, dla którego to są punkty, wyraża na to zgodę i nie, nie wyrazi sprzeciwu, tak, takie punkty są przyznawane.
Tym sposobem konto Juliusza codziennie powiększa się o kilka punktów.
Chryste, to ile musi mieć mikserów i tosterów Juliusz w domu z tych punktów ze stacji benzynowych?
Pomimo tego, że on nigdy na tej stacji nie tankuje.
A Juliusz nie tankuje, bo oczywiście paliwa nie potrzebuje. On wyciął diaksem podłogę w swoim aucie i zasila swoje auto własnymi stópkami.
Juliusz punkty wymienia na płyn do spryskiwaczy oraz na myjnię automatyczną, dzięki czemu jest w stanie zaoszczędzić sto złotych miesięcznie. Darmowa toaleta na stacji zapewnia Juliuszowi oszczędność około tysiąca trzydziestu złotych rocznie. Dodatki do kawy to roczna oszczędność około dziewięćdziesięciu złotych. Zaś darmowe punkty dają co roku dodatkowe tysiąc dwieście złotych. Dzięki swojej ulubionej stacji Juliusz rocznie oszczędza dwa tysiące trzysta dwadzieścia złotych. Szkoda tylko, że sama stacja, a raczej jej pracownicy, nie pałają takim uczuciem do Juliusza. Całoroczny kemping. Samochody typu kamper z roku na rok zdobywają większą popularność.
Leszek też docenia walory tego typu pojazdów, ale wcale nie ma zamiaru kamperem jeździć. Zmienił go bowiem w swój całoroczny, praktycznie darmowy dom.
Oczywiście przy okazji ignorując przepiękny dom jednorodzinny, który stoi za nim i którego właścicielem jest.
To jest dopiero patent na kasę.
A jak wszyscy doskonale wiemy, kampery są za darmo, wystarczy je tylko zerwać z drzewa. W tym momencie mi się przypomina jeden z tych poprzednich odcinków patentu na kasę na moim kanale, gdzie patentem na oszczędzanie było kupienie automatu z przekąskami za dziesięć tysięcy złotych i postawienie go w kuchni.
Postawił w kuchni własny automat na słodycze. Lesiu postawił kampera w ogrodzie swojej cioci. Niby tak na chwilę.
Minęło siedem lat. Leszek, proszę cię, ja już tutaj cię nie chcę. Proszę cię, jedź już stąd, błagam.
Owa chwila trwa już trzy lata.
Jezu, żartowałam, to już trzy lata trwa.
Leszek nie ma zamiaru kasy trwonić na tak prozaiczne rzeczy jak miejsce zamieszkania.
Nie chcę zadawać tego pytania, ale je zadam. Mortadelki, gdzie on chodzi do łazienki? Bo zaczynam się obawiać, że to podwórko cioci może być polem minowym.
Lesiu prąd ciągnie od cioci, a ta, że do bratanka od zawsze ma słabość, jakoś nie ma śmiałości przypomnieć mu, że powinien się do niego dokładać.
Lesiu, trzy lata tam już mieszkasz, chociaż to prądu nie kradnij, Jezu! Chociaż też już was nie będę oszukiwał. Ja na co dzień jeżdżę autem elektrycznym i za każdym razem jak jadę do moich rodziców na odwiedziny, to ładuję do pełna.
Podobnie rzecz ma się z wodą. Leszek podłączył się do węża ogrodowego cioci, bo przecież człowiek wodę mieć musi. Dodatkowo wszelkie nieczystości, które produkuje małe mobilne gospodarstwo domowe Leszka, również są odprowadzane do dzielonego z ciocią szamba. Leszek większość dnia spędza na programowaniu oraz udoskonalaniu swojej informatycznej stacji dowodzenia światem. Dopóki oczywiście ma prąd.
No, halo, ciociu. Kurczę, bo znowu prądu nie ma.
Halo, ciocia, zapłać za prąd, jak to nie masz pieniędzy, ja tu potrzebuję prądu, dawaj prąd!
Nie wiem, możesz to w końcu sprawdzić tak porządnie?
Lesiu za prąd nie płaci, ale wymaga. Tak zwane media to nie jedyne, na czym Lesiu oszczędza.
Boję się naprawdę zapytać, na czym jeszcze Lesiu oszczędza.
Życie w kamperze nie wymaga kupowania nowych mebli, gdyż te w kamperze zawsze są i nie trzeba ich wymieniać. Kempingowe życie również pozwala ograniczyć ilość naczyń i sztućców. To wszystko realne oszczędności, dzięki którym Leszek może nie martwić się o swój budżet. Dzięki gościnności cioci Leszek oszczędza sto złotych miesięcznie na prądzie, do tego kolejne osiemdziesiąt złotych na wodzie i czterdzieści złotych na internecie, który ciocia sobie za namową bratanka założyła. No i nie zapominajmy o najważniejszym. Leszek nie płaci za swoje mobilne mieszkanie, a wynajem takiego stacjonarnego kosztowałby go około tysiąc dwieście złotych. To się nazywa dobry deal. tysiąc czterysta dwadzieścia zeta zostaje u Lesia w kieszeni.
Uuu, Lesiu, a pomyśl, ile oszczędzasz na swojej godności, nie posiadając ją, kradąc prąd od cioci.
Czy to wysoka cena za opinię sknery i dusi grosza? Ludzie mają gorsze opinie i nie zarabiają na tym ani grosza, więc brawo, Lesiu.
Ogród piękny, zdrowy, plastikowy. Marlena to dwudziestodziewięcioletnia wzięta projektantka wnętrz z Krakowa. Ta miłośniczka zieleni i wiejskich klimatów w centrum miasta w chwili wytchnienia od projektowania cudzych mieszkań i tłuczenia za to ciężkiej kasy wymyśliła, jak mieć piękny ogród przez cały rok i to całkowicie za darmo. Niemożliwe? A jednak bajeczne, nieprawdaż? I to bajeczny i w styczniu, i w lipcu, czy w lutym z pluchą. Taki właśnie jest ogród Marleny. A wszystko to dzięki temu, że jest cały z plastiku. Mimo że ogród jest sztuczny, to nadal wymaga dużego nakładu pracy. Dlatego Marlena spędza w nim prawie każdą wolną chwilę. Podlewania może nie wymaga, ale mycia ze smogu i innego paskudztwa niestety już tak. Dlatego Marlena myje, wyciera, czyści, a czasem też przywraca listkom soczysty i naturalny kolor. O roślinki trzeba dbać, zwłaszcza że każdy listek się przydaje. Niektóre, o zgrozo, odpadają zupełnie jak te prawdziwe, lecz i na to miłośniczka sztucznych roślin znalazła sposób, przyklejając je klejem błyskawicznym. Zniszczeniom ulega również sztuczna trawa, którą Marlena znalazła trzy lata temu na osiedlowym śmietniku. Tę Marlena pieczołowicie zaszywa, ponieważ nie liczy na to, że taka okazja trafi się po raz drugi. Prawdziwym Eldorado darmowych sztucznych kwiatów są okolice wielkomiejskich nekropolii.
Jezus Maria! Jakbyście się, kochani, zastanawiali, gdzie znikają te wszystkie kwiatki, które zostawiacie na grobach swoich bliskich, to balkon Marleny jest odpowiedzią.
A jak się domyślacie, raczej ich śmietniki. Marlena regularnie odwiedza cmentarne kontenery pełne kwiatów i stroików, również plastikowych, które ludzie wyrzucają, wymieniwszy na nowe.
No co pan?
O co pani chodzi?
Dobre kwiaty pan wyrzuca?
A mało pani tu ma? Wariatka jakaś.
Jak się łatwo domyślić, początek listopada to dla Marleny absolutne żniwa. Nie wybrzydza, ponieważ wie, że każda sztuczna roślina jest do odratowania metodami, które już poznaliście.
Ja naprawdę mam nadzieję, że Marlena jeszcze nie wpadnie na pomysł okradania ciał ze złotych zębów.
Odrobinę problemów sprawia zapakowanie wszystkich zdobycznych sztucznych roślin do autobusu. Lecz nie są to przeszkody, z powodu których Marlena miałaby zrezygnować ze swojego plastikowego łupu.
Moim zdaniem taki ogród to jest tandeta. Sztuczne kwiaty to się nadają na cmentarz, a nie do przydomowego ogródka.
Co prawda nikt nie pytał, ale dzie- dziękujemy? Nie, serio, ktoś pytał?
Roczny koszt utrzymania prawdziwego ogródka o wielkości szesnastu metrów kwadratowych to około tysiąc pięćset złotych. Marlena nie dość, że ma ogród całoroczny, zupełnie niezależny od warunków pogodowych, to jeszcze ma go całkowicie za darmo.
Jedynie ciągły zapach farby i kleju wydaje się jakiś taki mało wiosenny.
A, naturka.
Lecz, jak się domyślacie, nasz plastikowy ogrodnik zupełnie się tym nie przejmuje. W ramach bonusu na jej plastikowe roślinki nie przylatuje wiosną i latem żadne robactwo. Plastik fantastic. Złota i całkiem darmowa myśl na dziś. Każdy grosz oglądaj z każdej strony, a będziesz zadowolony.
Czuję się głupszy po obejrzeniu tego odcinka. No dobrze, kochani, mam nadzieję, że dzisiaj się czegoś nauczyliśmy. Mam nadzieję. <laughs> Napiszcie mi koniecznie w komentarzach, czy wykorzystacie któryś z tych sposobów na oszczędzanie. I proszę, żeby to nie była kradzież grobów. Proszę, żeby to nie była kradzież grobów. No dobrze, ale się będę z wami żegnał. Oczywiście, jak zawsze, na koniec proszę was o łapkę w górę i subskrypcję, a także jeszcze mojego Instagrama i ponownie powtarzam Twitcha, bo będę streamował w środę i niedzielę wieczorem, więc was serdecznie jeszcze raz zapraszam. No i dobra, widzimy się jak zawsze za dwa dni o godzinie szesnastej. Do zobaczenia. Buzi, buzi.